No nie wiem, jeszcze jedna gierka, dwie. No wiesz, jak to jest z Warzone'em. Dobra, gramy we dwójkę. Hello?
Hello.
O wydaje mi się, że on siedzi w jakimś kurwa kapturze czarnym. W takim pokoju, gdzie jest tylko konsola. Ściany obdarte, puste. Ma 55 lat, krzesło drewniane na środku pokoju. Jest po prostu, w pokoju jest po prostu nic nie ma, tylko to krzesło, on i komputer. Jest ciemno, jest jedna świeczka. I trzyma się za good morning, good luck. Ja chyba szukam nowego teammate'a. Chyba szukamy nowego teammate'a, się kurwa ciężko, dziwnie się czuję z nim grając. <laughs> W Gułagu, z Gułagu streamuję. Boję się Shiftiego. Mruczy, on tylko mruczy, wiesz. No zobaczymy za gracz, nie? Tamci gracze też nie... Tak, sam mówiłem, że nie zapowiada się ten mecz dobrze, a wygraliśmy. Ale wiecie, nie, jak oni wygrali, to już nie żyłem, więc ta radość jest taka ograniczona. Oh, we only in three. But we fine. Dobra. Sector clear. O, z nimi nie będzie dobrej komunikacji. No ale nie wiadomo jeszcze, co się wydarzy.
Wow.
To dla widzów. Dla was, to dla was mordeczki. Szakal za taką, ej, powiem wam, to było moje pierwsze zabójstwo typa od tyłu. Tak, są finishery, możesz wybrać w ogóle, jak ma wyglądać. To był mój pierwszy finisher w ogóle ever, ever w Warzone. Nie tym konkretnym, tylko w każdym, jaki istniał. No i wygrało, wygląda coś dobrze, nie? Wyglądał całkiem pokaźnie. Pierwsza wygrana, pierwszy finisher, co za dzień. Skrzynka z pancerzem, też mogę jej użyć teraz. Ale nie wiem, czy to był taki jeden, jedyny gostek. Bo z kim się strzelają. <laughs> Alright guys, help, help me, help me, help me. On me, on me, on me. I'm here. Yeah. In front of you. One more in the house. Yeah. Nice. It's all.
No wiecie, ja też niczego sobie chciałbym zaznaczyć uwagę, że zabiłem trzech gości, no. Już mi się chce grać, powiem, tak przeszukiwałem, przeszukiwałem, już mi tak spanie łamało, ale po tych trzech kilkach się za... O? Już mam zwidy, już się zachciało. Dobra, idziemy na sejfy. Damage, proszę bardzo. Platynow 900, 850, kile. A wynik, przepraszam, obrażenia 519, czyli ja najwięcej zadałem. Szał bojowy? Czemu nie idą do sejfu? In this room, in the room, in the room, in the room. Wait, wait, wait. It is man, man, man. On the upstairs, upstairs. I fear him.
Wait, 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 wait.
Maybe it's not enemy. I don't know. I played this game, kurwa, 7 hours, so I, kurwa, get fucked up. Ej, widzowie, miałem rację czy nie? I fear him, <laughs> kurwa, I saw him, kurwa, wiesz, o co chodzi. No widziałem go. To był mój czy nie? W sejfie? Dobra, już mam te, no już z widy mam bambuno tak zwane. Mam bambuno. BSP. They're watching us. Oni jeszcze nie wiedzą, że mają szakala w teamie. Gościa, który z 4 km może typowi zapałkę odpalić kulą, rozumiecie? Będzie gość trzymał zapałkę, ja pum, smyrnę ją. Patrz ten parkour, patrz to. Eś, eś. O. Spora ilość gotówki. Fajnie byłoby, fajnie. O, sklep. Z daleko. Okej, znajdziemy inny. Ale niezła wojna. Kurwa, gdzie jest sklep?
Nie wiem, czy znasz, ale w przerwie od gierki polecam odpalić Tazi speedrun kurierski na YT. Chłop robi miazgę.
Speedrun kurierski. Po drodze. Kurwa, dwie snajpery mam. Kurwa, mogę go odrodzić. No wykupię i wykupię go, mam trzy koła. Jest, powraca. Spokojnie, szakal tu jeszcze. Patrz, nasz dronik sprawdza. Kurwa mać.
Kurwa, bo w pracy jestem, zasłaniasz mi! What are you doing?
Give me money.
Ah, yeah, of course. I have no money here.
Oh, you have 3,000 bro.
Kurwa, jak ten money drop? I can't money.
Oh, you are a fucking idiot, bro.
I'm fucking idiot, you really trust me. No patrz. Jaką kasę od niego? Ja nie mogę mu nawet dać kasy. Dlaczego? Zbugowało się. Zbugowało się, widzowie. No mam buga, no przecież to nie moja wina. Tam gościa powaliłem fajnie i go nie mogłem dobić. 200 metrów. 800 metrów. Ale to jest niemożliwe, żebym go rozjebał. Kurwa mać, za wysoko. Już to poleciało za niego. Dostał raz. Tam, gdzie kropka pokazuje, rzeczywiście. Czeka.
Get 2,000.
I need many bags. Kurwa mać.
Yeah, bro, don't be scared, you're alone.
Mi goś dopinguje.
Bro, just look, look, look.
No jak go mam go wykupić?
Bro, what are you doing? You don't have time.
No I know, but... O, kurwa mać, przegadał, to mnie słyszą.
You're alone, you're alone.
Ej, no ale co on pierdoli alone?
Who are you hiding from? Just loot so you find 20 bucks more.
Shh. Shh. Trust me. Kurwa, ale to mnie słyszy?
No, no, no.
Watch your back.
Czy jak mam go odrodzić, jak nie mam szmalu? Brakuje mi 200 dolarów.
Wiem, Camper, Kubic.
Go look around, look the back.
Kurwa, ten shifty pierdoli, przecież on jest jakimś idiotą jebanym. Co on myśli, że ja zrobię? Co on myśli, że ja zrobię? Cały czas mi mówi, że i co ja robię, co ja robię. No kurwa kampię, no przecież szukam 200 dolarów. Ile tu było chłopa w ogóle, nie? No mogłem szukać kasy, oczywiście, i szukałem, tylko powolutku, wiesz. Czy ty nie byłeś się wysrać godzinę temu? Miałem. Powiem ci nawet, że miałem się wysrać w tym meczu, coś tam pukało. Ale zabawa jest tak dobra, że szkoda czasu na sranie. I'm watching courier speedrun. Jak ty żeś zginął? On spadł chyba. Dobra, mam AK-47 i cię pomszczę. No ja paczek nie woziłem nigdy, wiesz? Ale wiem, że każdy zawód, od gastronomii po kurierkę, kierowców zawodowych i tak dalej, ma swoje smaczki, ma swoje tajemnice, ma swoje, że tak powiem, slangi, dialogi, historie, o których pewnie wiedzą tylko ci, którzy, no, że tak powiem, wykonują dany zawód. I doskonale rozumiem, o co ci chodzi. Weźmiemy to, to i to. No mamy dwójki, no gość chyba już poszedł, gość chyba wyszedł z gry, nie? Tak, gość przegrał gułag, pewnie za chwilę wyjdzie. No skoro to ma być to pożegnalna gierka, to po prostu postarajmy się wygrać tak zwaną dwójkę.
Пиздец, ёбаный ты в рот, блядь.
No i Markus jeszcze na mnie się zezłościł. I'm sorry, Markus, but I try respawn you. Kurde, aż się troszkę stresowałem. Chujowo Markus się poświęca czas, żeby pograć. Patrz to. Powinno być tak, że wyskakuje i... A Markus wrócił! Jakim cudem? Oła! To teraz ja chyba będę spierdalał. Wow! Ale mnie Markus wystraszył. I najgorsze, nie wiem skąd strzela. Oła! No i Markus, dałeś dupy znowu. Markusa zostawiłem znowu.
Пиздец. Ты чё делаешь-то вообще?
Przepraszam, Markus, zesrałem się.
Το White. Άλλος είναι εδώ πάνω στο 2, ε.
Dobra, zebrałem to. Dobra, Markus już nienawidzi. Markus już nienawidzi. Co ty dzielasz się, Kal? O, rozchodniaczek nie taki mocny, bo tu oglądaliśmy przecież. Ale myślę, że na dzisiaj zdobyliśmy najważniejsze. Cenne zwycięstwo w czwórkach z randomowymi włoskimi graczami. Trzeba już odpocząć, ale znowu nas Warzone wciągnął na 7 godzin. Ale postaram się jeszcze dla was wygrać gułag, może wrócić nawet. Jazda. W tym akurat jestem dobry. Mówią na mnie szakal. Gość, który nie za strachu. Nie! Dobra, ale mi zajebał tego, takiego łokcia na koniec. Łokieto dostałem. Aj, so close, so close. Dzisiaj naprawdę daliśmy czadu. Cóż mogę powiedzieć, kończę na dzisiaj. Życzę wszystkim dobrej nocy. Wysyłam was dalej. Hejka.